I witam w kolejnym odcinku Przygody Johna. W tym odcinku wybieramy się po nasze biedne autko do West Point, jak i również po trochę części silnikowych. Może przy okazji gdzieś jakąś szybę znajdziemy do aut ciężarowych, czego też bym nie pogardził, bo nam jest potrzebna niezbędnie. Najlepiej sztuk dwie w dobrym stanie, ale żeby nie mitrężyć, jedziemy do West Point, widzimy się za chwilkę. No, jesteśmy w West Point. Oczywiście, znając moje umiejętności i szczęście, chciałem ominąć zombiaka, trafiłem w drzewo i skończyłem z poważnymi <laughs> obrażeniami, ale żyjemy. Misja pozostaje bez zmian, tylko muszę być bardziej ostrożny, bo drugie takie przydzwonienie może się dla nas źle skończyć. Ale życie powoli wraca. Na szczęście nie mieliśmy żadnego rozcięcia, ani złamania, niczego w tym, że tak powiem, w tym typie. Dlatego obyło się tylko po prostu na poważnych obrażeniach, które widzę, że już nie są poważne, także leczymy się, nie jest źle. No ale mówię, no szczęście tylko jest takie, że nie mieliśmy otwartych rany żadnej ciężkiej, ani złamania. Bo tak to by była dupa z tej misji, że tak powiem, za przeproszeniem. Nie wypaliłoby to tak, jakbyśmy chcieli. Ale żyjemy. Także śmigamy sobie po nasze autko. I z naszym autkiem sobie już będziemy, że tak powiem, rozbierać inne auta w okolicy, jakie napotkamy, żeby w nich wycyckać części samochodowe do silników. Trochę tego tutaj jest, dlatego trzeba ostrożnie. No już, już, już. Wiem, że tu was pełno jest, no. Jedziemy, jedziemy. Johnny, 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 nie tu, następny zakręt, dobra. Następny zakręcik. I teraz walimy tu. Trochę zombiaków w West Point żeśmy wystrzelali, wybili, ale jak widać emigrują. Jest nasza ciężaróweczka. Dawaj ją tutaj. Właśnie, i dobrze pamiętałem? A, pusta jesteś. A to nic. Daj, podłączaj się. Dobra, mamy to. Tu pakę zamknij, tu zamknięta. Rura. No, sądzę, że najwięcej samochodów osobowych chyba znajdziemy po prostu pod parkingiem od supermarketu. Więc najpierw sobie jedziemy tam.
Rura. Z drogi. Naprawimy. Wszystko naprawimy. Okej. Kasimy. Pozbywamy się towarzystwa, które za nami przypełzło. Tu idzie jedna sztuczka. No chodź, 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 chodź. Myk, myk, myk. Dobra. Chodźcie do Johnny'ego. O, idzie ich trochę. No dobra, chodźcie. Jak chcemy na spokojnie te części silnikowe zdobyć, to musimy się was pozbyć. Bo nie chcę być zaskoczony, jak kiedyś. Dobra. W miarę czysto. Sprawdzamy. Po kolei. Oddaj swoje części. O, weź części silnikowe. No przecież mam klucz nastawny, no weź tutaj. Już? Mogę? Mogę. Rozbieraj, Johnny, rozbieraj. Ile mamy tych części z jednego takiego silniczka? 12. I to mi się podoba. O, kasetę z konserwacją opon wzięliśmy ze sobą. To nic. Daj silnik. O, weź, dawaj, dawaj. Zabierzemy wszystko. Tutaj 8, no mniejszy silnik. Dawaj. Ło, trochę dobity. Ale zawsze coś. Dawaj, dawaj, wyciągaj. 5 sztuk, dużo mało, sami stwierdźcie. Daj to. Powiedz, że masz szybę przednią w dobrym stanie. No nie masz. No nie masz, to trudno. Dobra, to rozbieramy tutaj, daj silnik chociaż. 4. No.
29 mamy. Tam jest kilka, to sprawdźmy sobie jeszcze te. Nie będziemy autem jeździć, żeby nie robić hałasu. No chodź, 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 chodź. Myk, myk, myk. Dobra. I myk, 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 myk. Dobra. O, tutaj szyba widzę w dobrym stanie jest. Przynajmniej się wydaje, że jest w dobrym stanie. To sprawdzimy sobie. Jak będzie do ciężarowych, no to kurczę, wymieniamy u siebie, nie? Jeśli będzie pasować. Miejmy nadzieję. Wymontuj. Tylko błagam, wymontuj, nie rozdupcij. Johnny, I believe in you. Yes! I to jest szyba przednia aut typu ciężarowych. Pięknie. Dobra, chowaj do plecaczka, żeby ci dupa nie pękła zaraz. Okej. No, silnik 41, ale też coś to daje, także zabieraj też. Nie będziemy wybredni. Dobra. Sztuk tylko dwie. To będę wybredny. Chodź, no chodź, chodź, chodź. Dobranoc. Mapa Louisville. No to mapy mamy, to dobra. Otwieraj, otwieraj, maskę, otwieraj. Stówka. No kurczę, zabieramy, jak leci wszystko. No, przepraszam. Dobra, mamy to. 16. No, już troszkę tych części silnikowych mamy. Szybę ciężarową mamy. Dobra, ale co, robi się późno. Trochę tych części zdobyliśmy. Możemy się A, jeszcze przepraszam. Tutaj jeszcze sprawdźmy. A co tam, jak już jesteśmy? Też sobie go rozbierzmy, jeśli będzie warto w ogóle. A, zabieraj. Okej. Opony masz. O, jedną oponę masz w dobrym stanie. Dobra. Masz coś ciekawego w bagażniku? Apteczkę mogę wziąć, karnister też. Dobra. A to tutaj mamy. Nalej benzynę ze zbiornika. Przyczepy. Benzyna tu jest. W jakim jesteś stanie, przyczepko? W bardzo dobrym stanie.
W bardzo dobrym stanie jesteś, kurczę. Przyjadę tu po ciebie. Później. Ale my co? My wracamy na chatę, nie? Co chcieliśmy, mamy. Chyba że po drodze zauważymy coś jeszcze fajnego. Kurczę, następną wyprawę dobrze by było zrobić tak z buta, z buta tu przyleść. Żeby jak najwięcej aut tu mieć pod bazą. Przyczepa, tam są szyby. Dobra, pamiętać, żeby tam zajechać. Okej. Bo pamiętam, że po drodze jest jedno auto sportowe, które moglibyśmy sobie wziąć i tym autem sportowym moglibyśmy podjechać właśnie pod tą przyczepkę i sobie tą przyczepkę ściągnąć. Aj, aj, aj. Jak to was ominąć? A dobra, naprawimy to wszystko. Rura, Johnny, rura. Jedziemy na chatę, a my widzimy się zaraz. No i co? Jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy. Troszkę nam się autka poobijały, ale wszystko jest gitarka, żyją. Wszystko naprawimy. A że już jest późno, to co? Idziemy na chatę, damy się, że tak powiem, Johnemu przespać. Johnny się prześpi i kurczę, będziemy się zajmować naprawą naszych ciężaróweczek. Zobaczymy, czy to będzie miało sens. Albo może jeszcze zanim pójdziemy spać, sprawdźmy, czy ta szyba, którą przywiozłem, będzie pasować do naszej, przepraszam, ciężaróweczki. I chwila prawdy. Zamontuj. Pasuje 100%. Jesteśmy w domu. Ha, ha, ha. Pięknie. No wiem, że ciężkie, ale zamontuj za pierwszym razem, prosiłbym cię. I? Mamy to, moi drodzy. Jesteśmy w domu. Napraw. Zobaczymy, ile naprawisz. Mamy stówkę i wskoczyła nam umiejętność naprawy pojazdów, moi drodzy. Tak to się robi, mamy to. Naprawa pojazdów, 6. poziom. Już nie ma przed nami nic tajemnic. Dobra, w tym samochodzie co zostało na naprawy? Wyciągnąć bak i da się go naprawić. No i co? Maska. Maska plus A, lampy. Lampy też przydałyby się, dobra. Okej. Ale to już jutro. Johnny, jestem z ciebie dumny. I co? Straciliśmy wszystkie części silnikowe, jakie mieliśmy. <laughs> 5 sztuk tylko zostało. Ale dobrze jest. Tu kilka sztuk jest też. To sobie odłożymy je do tutaj. Będziemy 9 sztuk mieli, to sobie naprawimy jakąś osobówkę jedną z osobówek. Karnister też tutaj odłóż, bo jest na to miejsce.
Apteczkę na jej miejsce. Klucz nastawny i śrubokręt włóż na razie do plecaka. A z gwoździami sobie jeździmy. Spoko, spoko. Nie mam pytań. To odłóż. To również odłóż. Żarówki dwie na przyszłość weźmiemy na jutro, żeby już tu nie latać, żeby naprawić naszego tira na Tito. Co, Johnny? Idziemy się umyć. Umyjesz się? Albo czekaj, nie w tej wodzie. Pójdziemy się umyć do drugiej miski z wodą niepitną. Otwórz okno. Chyba musimy sobie zrobić tutaj przejście, jakieś takie drzwi po prostu zwykłe. Żeby Johnny nie musiał za każdym razem skakać. No i tak jak sądziłem, ile w tej beczce wody zostało? 0. Dupa. Czekamy na deszcz. Jeszcze jutro uprawy musimy sprawdzić właśnie, czy tam wszystko jest kurde w porządku. Ale to już jutro. Dawaj, dawaj, Johnny. Umyłeś się? Myłeś się i ci zimno. Dobra, zamknij okno. Bardzo ładnie. Dobra, rano już zjesz, już dzisiaj na głodnego idziemy już spać, nie ma latania. Bardzo nam to dobrze idzie, jestem zadowolony z naszych postępów Johnny'ego. Bo, moi drodzy, mamy już miesiąc i 6 dni. O, i Johnny nam chudnie. Już, już, już masz tortillę, jedz, kalorie, proszę bardzo. Wcinaj, na zdrowie. No masz, zjedz. Idziemy żarówki jeszcze wymienić w naszej ciężarówce. Maskę naprawimy, jak, że tak powiem, sprawdzimy sobie ogród. Bo tam widzę, że już kapusta nam porosła. No, spawanie mamy też nauczone, blach mamy, wszystko mamy, to zaraz ją też naprawimy konkretnie. Dobra. Sprawdźmy nasz ogródeczek. Jak się tutaj sytuacja ma. Wyrwij trawę, bo mnie tutaj nieładnie to wygląda. Dobra. Information. Brokuły zdrowe są. Są zdrowe. Ok. Tutaj. Są zdrowe marcheweczki. No, marchewka zdrowa też, dobrze jest. Kapusta też zdrowa. A, dupa. W kapuście coś mamy w jednej rządce, jakieś choróbsko. Tutaj też. Aj, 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 aj. Pomidory zdrowe. Tu zdrowe. Tutaj też zdrowe. Tutaj. Zdrowe, zdrowe. Zdrowe, dobra. Tutaj. Zdrowe. Zdrowe. Zdrowe.
I chore, dobra. Czyli musimy stworzyć jakiś środek na nasze roślinki. A, i też podlać będziemy je musieli. No dobra. Czy ja w ogóle mam przeczytany poradnik farmerski? To jest pytanie pierwsze podstawowe, sobie sprawdźmy. Poradnik generatora to nie, zbieractwo to nie, to tutaj sprawdźmy. Poradnik zielarza jest, dobra, nie przeczytany. To czytaj, John. Okej, przeczytany. Teraz musimy sobie znaleźć tak, szlugi. O, jest, który budzik ma dzwonek? Wyłącz. Odłóż. Ej, no, szlugów przecież mieliśmy. Gdzie te szlugi? No dobra, szukajcie, a znajdziecie, zaraz znajdziemy. O, mam szlugi, dobra, weź połowę. Spryskiwacze tutaj wrzucaliśmy, czy tam wrzuciliśmy, że przenieśliśmy? Chyba je przenieśliśmy, ale dobra. Teraz potrzebujemy mleko w proszku. Potrzebujemy mleko w proszku. Jest puszka mleka w proszku, weź, no dwie weźmiemy. Dobra. A i co? Wodę. Butelka z wodą. Trochę mało. Nabierzemy sobie. Napełni. Dobra. Idziemy po spryskiwacz i musimy dbać o nasze kuźde plony. Nie spodziewałem się, że nam tu tryfla złapią tak szybko. Mak. Dobra. Okej. Teraz tak. Ciebie prosiłbym, żebyś się otworzyły obydwie. I tworzymy sobie teraz tak. Spawanie, uprawa roślin. Środek przeciwko pleśni. Zrób jeden. Środek przeciwko szkodnikom. Zrób jeden. Dobra. Mamy to. Teraz tak. Ulepsz... To co? Nie. Informacje. Tu zdrowe. Zdrowe było. Tu zdrowe było. Tu zdrowe było. Tu była choroba. Tak jest. Dlaczego nie mogę tego? A to już do zbierania kapusta. Aha. Dobra, a tu choróbska mogę wyleczyć, czy też mogę tylko patrzeć, jak jest chore?
To jest ok. No gdzieś pomidor był chory, pamiętam, tu chyba. Tak. Wylecz szkodniki. Lej całość. Dobra. A jak kapusta jest do zebrania, no to co, zbieramy, nie? Jedne są tylko gotowe, nie. Jedne tylko są niegotowe, okej. Ale będziemy mieli kapusty. Kurczę. Aż nas przeciążyło. Aż nas normalnie przeciążyło. Zmieścisz się do zamrażarki? Tutaj zmieścisz się. Pięknie, mamy to. A, jeszcze trzeba podlać, przepraszam. Jeszcze trzeba podlać, bo tam widziałem, że coś jest spragnione, biedne. Także weźmy sobie konewki z wodą. No, dobra, dobra, wiem, jesteś obciążony. Zaraz nie będziesz. Podlej. Konewka z wodą skażoną. Pełne. Dobra. Niestety deszcz nas nie uraczył dziś. W sumie to kilka dni już nie pada nam w grze. Ale to nic. Podlewaj, podlewaj, Johnny, jak chcesz mi co jeść. O, tu jeszcze tą jedną kapustę nieszczęsną podlejemy też. Daj marcheweczki. Bardzo ładnie. Ale dobra, już nieważne. Nie, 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 nie. Podlewamy. No i nasz ogródek już, kurczę, wygląda. Zbiory pierwsze już z niego mamy. W postaci kapusty. Także mamy szansę przetrwać długo. Niewystarczająca ilość wody. A i tam jeszcze jedną konewkę. Podlej. Pięknie, mamy wszystko. Konewkę proszę odłożyć.
Dobra, wsio. Idziemy sobie tutaj pochować wszystko. Magazyn odkładamy. A patrz, to mogliśmy odłożyć tam, dobra. Dobra, dobra. Cyk, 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 cyk. Okej, mamy to. Mamy to. Idziemy sobie apteczkę jeszcze odłożyć. Na miejsce, gdzie są wszystkie leki, znajdują się, żeby nam się nic tutaj nie gmatwało. No i co? Idziemy sobie, kurde. Mgła jest straszna. Ale mamy to, co chcieliśmy, zrobiliśmy. Więc uznaję, że to będzie odpowiedni materiał. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka z przygód Johnny'ego.